Łódź zaprasza na program.
To już jest ostatni dzwonek. Dzisiaj praktycznie składamy Państwu raport z tego, co się zadziało. I przede wszystkim zapraszamy. Zapraszamy do łodzian, do zaangażowania się w całą anturaż tych rozgrywek, które będą miały miejsce. Zapraszamy do polubienia naszego fanpage'a. Na tym fanpage'u będą bardzo cenne nagrody rozlosowywane, między innymi bilety. Bilety będą rozlosowywane wśród tych osób, które polubią nas na fanpage'u. Co jeszcze istotne, będą również rozlosowywane właśnie takie koszulki, którą mam na sobie, jak również koszulki z podpisami reprezentantów Polski. Łódź będzie bodajże jedynym miastem w Polsce, które na bilet, na dany dzień, bilet, te osoby, które będą posiadały bilet na mecz, będą mogły komunikacją miejską podróżować za darmo. Oprócz tego będą mogły również wchodzić za darmo do ogrodu botanicznego, ogrodu zoologicznego i naszej palmiarni, ale również na przykład na pływalnię Wodny Raj. Czekamy jeszcze na zgłoszenia. Myślę, że ten zakres takich dodatkowych bonusów dla posiadaczy biletów jeszcze się rozszerzy.
Mam nadzieję, że ten wysiłek, który chłopcy wkładają w ten ciężki trening, da efekt w szczęśliwym mieście Łodzi, bo miasto Łódź była dla siatkówki zawsze szczęśliwe. I to, że w Łodzi będziemy grali jako Polacy najwięcej spotkań, myślę, że tych 7 spotkań, te co potrzeba zagrać, żeby zagrać później w finale w Katowicach, zagramy w Łodzi. I to jest bardzo, bardzo ważne. Tu wiemy, że tu doping jest znakomity i zawodnicy mogą się spodziewać tego dopingu na pewno. Czekamy na Łódź, bo wierzę, że w takim mieście jak tutaj jesteśmy, w miejscu jak Piotrkowska, która wygląda fantastycznie i jeżeli przyjadą tutaj kibice, na pewno przyjadą i będą chcieli spędzić czas po meczach, to będzie miejsce naprawdę znakomite, panie prezydent. Myślę, że to trzeba podziękować władzom miasta, że takie coś jest dokonane dla mieszkańców Łodzi i dla przyjezdnych.